Witam. Ja sobie takimi młodnikami takie ścieżki i prawie naszłem, także opłacało się już wyjść z domu. Nie wiem, widać niewielki, ale sztuka to sztuka i każda cieszy tak samo, że jakby było coś większego albo para, no to ale ojejku, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesiątaczek, ale byk. I to tamto z tamtego sezonu chyba. Przy ścieżce ludzie łazili za grzybami, bo takie miejsce dość popularne, ale się o, trafił niewielki, no z tamtego roku na pewno. Taki taki bedlaczek. Fajnie. Dobra. Ojejku. No zobaczymy, może jeszcze coś się przyklei. Na razie daszbur.